Cześć, dzisiaj przyszła pora na rozpakowanie Żubra A osiemdziesiąt z serii kultowe ciężarówki z epoki P R L u. Trzeci numer serii testowej. Dzisiaj tak bez gazetki, ale za to z blistrem. Tym razem dostanę się tutaj od razu żyletką, bo chyba... No dobra, ale więcej już nie tnę. Żubr A osiemdziesiąt, czyli poprzednik Jelcza trzysta piętnaście, poprzednik do niego podobny, ale mniej udany. Konstrukcja ogólnie troszeczkę zawodna, jeśli chodzi o silnik, most. W Jelczu trzysta piętnaście zostało to poprawione. A teraz już sam model, który jest już na pierwszy rzut oka bardzo ładny. Może bez zbędnych wstępów już przejdźmy sobie, jakieś dźwięki do nas wydaje. To mamy przód i może dzisiaj zacznijmy od minusów. Zawsze minusem będzie brak głębi grilla. Później mamy napis Jelcz, który nie powinien być tutaj taki. W ogóle ten modelik jest odwzorowany na współczesnym modelu wyremontowanym i on tam się troszeczkę różni od oryginału. No i później jeszcze z minusów, może tak trochę z boku pokażę, malowany migacz nie jest elementem akurat tutaj osobnym. Brak też ramki, która tam powinna być. Ale to chyba tyle z, tak, z tych minusów. Mamy tak ładnie wykonane światła z ramkami, haki na zderzaku, zderzak jest dwukolorowy, pod zderzakiem halogeny, napis żubr ładny i u góry widzimy tutaj też na kabinie Światła, które są osobnym elementem plastikowym. Wycieraczki są wykonane też całkiem fajnie, nie są, nie straszą, nie są jakieś bardzo grube. No to już też robi wielkość samego modelu swoje. I tutaj jak zwykle, jak ja to już czasami mówię, przy innych modelach ciężko jest się dopatrzyć, czy są ramki, uszczelki w przedniej szybie. Powinny być, ale możliwe, że tu ich nie ma. No to potem też będzie widać yy, może na filmie, bo tu mi tak światło trochę świeci i to zawsze mi się odbija, zawsze jest problem. Czasami yy, potrafi to zmylić. To tyle, jeśli chodzi o przód. Teraz popatrzmy z boku. Tutaj, jeśli chodzi o uszczelki, skoro wcześniej powiedziałem, to w przedniej szybie nie powinno być. W tym z tyłu okienku powinno być i tutaj raczej brakuje uszczelki. No, ale na przykład mamy jeszcze z plusów na pewno lusterko pomalowane. Klamka, zawiasy, takie rzeczy są zaznaczone. Tutaj nie można narzekać. Felga jest fajnie wykonana, ale też powinna mieć tutaj inny kolor. Tak wygląda właśnie to wszystko na tym modelu, który jest teraz współczesny, współcześnie istnieje. No, może tak pokażę te felgi. No tutaj podwozie, jeśli chodzi ogólnie o ciężarówki, to jest troszeczkę inna historia niż w osobowych samochodach. Tu już się trochę bardziej wszystko. Zbiorniki paliwa, jakieś skrzynki, nie skrzynki. Może sobie zobaczmy, skoro już mówię. Aha, może tak, żebym nic nie urwał. Jeszcze przy okazji, ale no widzimy, trochę tu tego jest. Tutaj właśnie też most jest z tego współczesnego modelu i z Jelcza trzysta piętnaście. Tutaj powinien być starszy most. Nigdy, nigdy tu takiego nie było w oryginale. Jeśli ktoś na to zwraca uwagę, to jest, jest to też pewien minus. Wydech, inny kolor. Pod spodem widzimy też od razu koło zapasowe.
Oczywiście też chlapacze. Może przejdźmy do drugiej strony, jeszcze zobaczmy te podwozie. Jakiś tam paproch się zakradł. Nie wiem, czy go widać, ale to jest tylko jakiś tam włosek czy coś takiego. Może przejdźmy do tyłu, bo tu też, jeśli chodzi o światła, to są akurat ładnie wykonane. Spróbuję to pokazać w ten sposób. Dwukolorowe. Ogólnie jest tutaj bogato w elementy. Tak samo skrzynia, widzimy tutaj te zamknięcia z tyłu. Bardzo fajnie to wygląda. Skrzynia jest w ogóle malowana, nie jest to element y, tylko barwiony plastik, tylko jest malowana. Tak mi to wygląda. Ta skrzynia czasami pewne problemy sprawia, jeśli chodzi o to, żeby ona przyszła w całości. Szczególnie jeśli paczka gdzieś sobie tam idzie przez pocztę i nie mamy na to wpływu, to może być to problem. I jeszcze może skrzynia i z góry. Tak to wygląda. No, model jest fajny. Jeszcze kiedyś chciałem właśnie przypomnieć, bo y, chyba w Starze, tak, w Starze miałem taki problem, że jeśli wybieracie takie modele ogólnie w kiosku, zwróćcie zawsze uwagę na światła. Bo tutaj jak ja mam właśnie y, dosyć jasno, odbija się światło, to w Starze tego nie zauważyłem, że bywa, że te światła potrafią się bardzo od siebie różnić, jest, jest błąd w malowaniu. Potem to na półce dosyć się bardzo rzuca w oczy. Jeśli właśnie jest przy świetle jeszcze, to można, może to przeszkadzać, ale tak w tym modelu jest chyba wszystko z tym w porządku. W Starze miałem problem, a przy nagrywaniu tego nawet nie zauważyłem. No i to jest wszystko, jeśli chodzi o, o żubra z serii testowej. Także jak będzie, jak będzie już, widzę, że trochę jedzie, nie chcę stać, jak będzie już w serii regularnej, to oczywiście wszyscy do kiosków. Miejmy nadzieję, że będzie już wszystko ok. Ja nawet już nie chcę mówić o tym, co się teraz dzieje, bo myślę, że wiele osób chce sobie odpocząć od tych tematów, chociaż czasami. A jeszcze stopień bym przegapił. O, proszę, stopień też jest tutaj fajnie zrobiony.
Obawiam się, że do wnętrza się nie dostanę, ale może coś będzie widać na dużym ekranie, chociaż tu jest raczej ciemność. No trudno. To, to i tak zgadnijcie, czy tu jest uszczelka przy tym świetle. No. To tyle. Wędruję na półkę, którą muszę w ogóle otworzyć. I na razie, cześć, do następnego.